Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Na pytanie, dlaczego wycieraczki piszczą, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Problemy można rozwiązać, montując nowe pióra wycieraczek lub zmieniając kąt pomiędzy ramieniem wycieraczki a powierzchnią przedniej szyby. Zastanówmy się, czy można czymś nasmarować gumki, co zrobić, aby wycieraczki nie piszczały i dobrze wyczyścić szybę. Dlaczego pojawia się piszczenie? Niewłaściwy kąt pomiędzy wycieraczką a przednią szybą to najczęstsza przyczyna piszczenia, przy czym wycieraczki czasami nawet zaczynają podskakiwać na przedniej szybie. Idealnie kąt ten powinien być zbliżony do dziewięćdziesięciu. W takim przypadku, w momencie zmiany, gdy dźwignia zatrzymuje się, a następnie zaczyna poruszać się w przeciwnym kierunku, powinna nastąpić zmiana nachylenia krawędzi czyszczącej gumy wycieraczki. Jeśli wycieraczka jest początkowo przechylona na jedną stronę, mogą wystąpić następujące usterki. Wycieraczki piszczą podczas jazdy w jedną stronę. To właśnie ta osobliwość pozwala zrozumieć, dlaczego przyczyną piszczenia są ramiona wycieraczek, a nie same wycieraczki. Pochylenie prowadzi do tego, że w momencie przesunięcia, gdy dźwignia zaczyna poruszać się w przeciwnym kierunku, nie następuje zmiana pochylenia krawędzi czyszczącej gumki. Innymi słowy, wycieraczka nie prowadzi gumy, ale wypycha krawędź czyszczącą przed siebie. Dlatego wycieraczki piszczą na szybie. Gdy gumka porusza się nieprawidłowo, zmienia się współczynnik przyczepności. Dlatego w niektórych pozycjach zaczyna być zamiatana pod siebie, zmuszając ją do jazdy po suchej przedniej szybie. Głośny dźwięk przesuwania. Jeśli guma wycieraczki pomimo niewłaściwego kąta nachylenia nadal jest przesunięta, procesowi temu towarzyszy praktycznie pukanie. Podobny efekt wywołuje luz w miejscu mocowania pióra wycieraczki do dźwigni, smyczy wycieraczki. W przypadku wycieraczek szkieletowych w trakcie pracy występuje luz w przegubach głowicy, mocowaniu adaptera do metalowej podstawy wycieraczki. Ponadto, ze względu na luz, pióra wycieraczek mogą zacząć podskakiwać i piszczeć na suchej szybie. Co należy zrobić? Konieczne jest określenie, która wycieraczka piszczy. W tym celu należy ustawić jedną z wycieraczek w pozycji pionowej i włączyć wycieraczkę. Jednocześnie, aby nie zepsuć przedniej szyby i jednoznacznie zidentyfikować źródło piszczenia, szyba powinna być czysta i sucha. Po znalezieniu winowajcy pisku należy sprawdzić kąt styku szczotki z przednią szybą i wyeliminować przyczynę irytującego dźwięku.
Przełączyć wycieraczki w pierwsze położenie. Wyłączyć zapłon, gdy wycieraczki znajdują się w górnym położeniu. Podnieś i opuść wycieraczkę, aby usunąć resztki naprężenia gumki. Po opuszczeniu ocenić wzrokowo kąt między piórem wycieraczki a przednią szybą. Jeśli wycieraczka piszczy, prawdopodobnie jest przekrzywiona w jedną stronę. Przygotuj szczypce slash obcęgi i coś do zabezpieczenia osłony dźwigni. Wystarczy gruba szmatka i owinięcie jej kilkoma warstwami wokół dźwigni w punkcie mocowania. Zaciśnij dźwignię szczypcami kilka centymetrów od mocowania wycieraczki, tworząc w ten sposób punkt oporu. Używając drugiej pary szczypiec, zaciśnij dźwignię bliżej mocowania pióra wycieraczki i wygnij dźwignię tak, aby gumka była prostopadła do szyby po opuszczeniu. Jeśli wszystko zostało wykonane zgodnie z instrukcją, a wycieraczki nadal piszczą, zalecamy ich wymianę. Rynek piór wycieraczek przedniej szyby jest bardzo rozległy, więc ryzyko zakupu produktów niskiej jakości jest dość wysokie. Charakterystyczne jest to, że niskiej jakości pióra wycieraczek będą piszczeć zarówno podczas jazdy w jednym, jak i w drugim kierunku. Jeśli samochód jest wyposażony w środki do czyszczenia ramek, można tanio pozbyć się piszczenia, wymieniając tylko gumki. Czy szczotki można czymś smarować? Nie zalecamy używania smaru silikonowego lub W D czterdzieści do smarowania piór wycieraczek. Piszczenie wycieraczek rzeczywiście ustąpi, ale po nasmarowaniu gumki zaczną słabo czyścić przednią szybę i powstaną smugi. Alternatywą dla smarów są środki zwane przeciwdeszczowymi. Zastosowanie kompozycji zmienia współczynnik przyczepności, dzięki czemu wycieraczki przestają piszczeć na szybie. Wadą tej metody pozbycia się skrzypienia jest koszt kompozycji i stosunkowo krótki czas trwania efektu. Aby zaoszczędzić pieniądze, zalecamy przeczytanie, jak zrobić własny środek przeciwdeszczowy własnymi rękami. Czyszczenie przedniej szyby detergentami do mycia naczyń, N P, Fairy, daje jeszcze mniej krótkotrwały efekt. Na filmie widać, że po zabiegu wycieraczki naprawdę nie piszczą. Efekt można przedłużyć, dodając niewielką ilość płynu do mycia naczyń do zbiornika spryskiwacza pióra wycieraczek. Jeśli żadna z opisanych powyżej metod nie pomogła, a wycieraczki nadal piszczą, należy zwrócić uwagę na pióra wycieraczek. Zasada działania układu przypomina mechanizm korbowy silnika. Ruch szczotek najpierw w jedną, a potem w drugą stronę odbywa się poprzez zamianę ruchu obrotowego wału silnika na ruch posuwisto-zwrotny prętów trapezowych. Jeśli występuje tarcie suche metalu o metal w miejscach połączenia zawiasowego prętów trapezowych, występuje skrzypienie, skrzypienie. We wnętrzu samochodu wydaje się, że piszczą wycieraczki, ale w rzeczywistości dźwięk pochodzi z trapezu, który znajduje się za osłoną silnika i jest przykryty żabotem. Aby zlokalizować źródło nieprzyjemnego dźwięku, należy podnieść szczotki i włączyć wycieraczki. Eliminacja piszczenia. Aby wyeliminować efekt skrzypienia wycieraczek, konieczne jest nasmarowanie przegubu trapezu. Trudność wykonania tej procedury będzie zależeć od konstrukcji wycieraczki. W niektórych samochodach dostęp do trapezu można uzyskać poprzez zdjęcie plastikowej osłony, zakrywającej przestrzeń za osłoną silnika. Jednak w większości samochodów, aby zdemontować żabot, należy zdemontować wycieraczki. Smycz szczotki jest połączona z wałem stożkowym i wielowypustowym. Trudność demontażu polega na tym, że po dokręceniu nakrętki dźwignia bardzo mocno przylega do wału. Jeśli części nie były rozłączane przez długi czas, nie zostały odpowiednio nasmarowane, dość trudno jest je do siebie przykleić. Dlatego przed zdjęciem smyczy należy ostrożnie postukać po obwodzie gniazda, ale lepiej jest użyć specjalnego ściągacza. Jako smaru należy użyć niewielkiej ilości oleju silnikowego lub przekładniowego. Za pomocą strzykawki można łatwo nasmarować wszystkie powierzchnie trące. W przeciwnym razie w celu prawidłowego demontażu należy postępować zgodnie z instrukcjami zawartymi w instrukcji naprawy i obsługi samochodu. Aby uzyskać wyraźny przykład, obejrzyj film z wymiany trapezu i silnika w W A Z dwadzieścia jeden tysięcy sto siedemdziesiąt. A WordPress komentar Hello World.